Jakby tam siedział człowiek z filharmonii, z skrzypcami i siedziałby pod tą maską i... Witamy Was w programie Z kamerą wśród zwierząt. Dostałem cynk, że mamy tutaj dwa bardzo rzadkie gatunki, mianowicie żmija i kot, ale takie dzikie. Zobaczcie tam. Patrz, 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 idą, idą, idą. Tu są, widzisz? Patrz tutaj. Wychylają się tam za trawy. Stoją i czekają, aż ktoś się ukąsi. Albo odwrotnie. Idziemy podejść bliżej. Cześć! Zapraszamy Was dzisiaj na luźne porównanie Dodge Challengera Hellcata i Shelby G T pięćset.
Luźne. Ale pamiętaj, G T pięćset ma wygrać.
Tak?
Aha.
Chcesz się bić? Mamy tutaj, zaczynając od prawej, Challengera Hellcata w wersji Wide Body z roku dwa tysiące osiemnastego. Pierwszy rocznik Wide Body, który w ogóle wychodził. Jako że jest to Hellcat, mamy tutaj sześcio i dwulitrowy silnik z kompresorem i mocy siedemset siedemnaście koni mechanicznych.
No to różnie mówią, bo siedemset siedem, siedemset siedemnaście.
siedemset siedem, siedemset siedemnaście, Amerykanie tam nigdy nie potrafią jednoznacznie wyjaśnić, ile to ma mocy tak naprawdę.
To jest różne.
Ośmiobiegowy automat firmy Z F, bardzo szybka skrzynia, kto wie, ten wie. I tylny napęd oczywiście ze szperą. A w Shelby mamy co? Ile mocy?
No pięć osiem, no niby jest <laughs> słabiej, bo jest sześćset sześćdziesiąt dwa konie w manualnej skrzyni biegów, sześciobiegowa, bo sześciobiegowa. Shelby zawsze występowało od sześćdziesiątego któregoś roku z manualną skrzynią biegów i tak do czternastego roku. Dopiero to niedawno zmienili, w którym dwa tysiące dwudziestym drugim wypuścili Shelby'ego w automacie i co najciekawsze z elektrycznym ręcznym. Bardzo fajna zabawka. Ła.
Hellcat też ma ręczny manualny.
Ręczny, no nożny, no ale to ma nożny, no ale nie ma elektrycznego.
Tylko nożny. No. Ale nie ma elektrycznego. No.
No, no ale, no, ale już,
No tyle dobrze. No akurat to muszę przyznać, tutaj tradycja wygrywa od lat sześćdziesiątych, nie?
bo to jest właśnie ta tradycja, to jest ta tradycja.
Ale w końcu musiał przyjść ktoś, kto musi tę tradycję rozpierdolić.
No tak, no ale to jest niby amerykański samochód, gdzie już są podzespoły, kurczę, jakby nie było fiatowskie, czy tam B M kowskie, bo skrzynia już jest europejska. Zgadza się?
Europa jest Europa, nie?
No tak, ale to jest auto amerykańskie, nie europejskie, tak? No więc to gdzie to wpinkalać coś takiego, kurczę, do typowo amerykańskiego auta?
No bo Amerykanie jak czegoś nie umieli zrobić, no to dali Europejczykom.
No nie, bo to już Fiat przejął to i dlatego Fiat swoje łapki, kurde, musiał wsadzić tutaj do takiego, no fajnego pojazdu, bo auto, no nie, nie powiem, że jest złe czy, czy, czy coś, no ale jednak już tej Europy tutaj troszeczkę za dużo i czuć tą Europą.
A tutaj to jednak dalej jest ta Ameryka, toporna, bo toporna, ale Ameryka.
I według mnie dobrze.
I dlatego za to, to kocham to auto.
Na tyle toporna, że przyciski się wycierają po dziesięciu tysiącach kilometrów?
No to jest jeden minus tego auta, no ale to jest jeden jedyny minus, a reszta to są same plusy. No.
Tak? A ty na akumulatorze?
A zaraz się czepi zawieszenia, wiem, wiem, już myśli.
Ale się zaraz wpierdolę w to zawieszenie.
Myśli, ale myśli, myśli.
Oj, oj, oj. To jest akurat, jak już mówiłem, wersja wide body. Na nie oryginalnej feldze, ale o wiele lepszej niż oryginalna, ze względu na to, że jest tu koło firmy Ferrada model F R cztery. Dwudziestocalówka z takimi fajnymi tutaj końcówkami, które mogą poharatać kogoś, jak kogoś by się potrąciło tym samochodem. Chociaż lepiej, żeby nie, bo tutaj przód w Hellcacie jest słaby, nawet jak się tutaj oprzecie, czego nie będę prezentował, no to od razu całe spasowanie idzie w ciul. Nie ma. Nie ma nic tutaj. Tutaj jest szpara taka, że można Night Ridera zrobić wtedy. Otwórzmy sobie drzwi, oczywiście bez ramek. Typowo klasycznie amerykańsko. Piękne czerwone burdelowe wnętrze.
Ty już nie obrażaj, bo jest, wnętrze jest bardzo ładne.
Grzane i wentylowane fotele oczywiście. Wnętrze jest bardzo fajne, no, ja, ja się nie śmieję, jest super.
No.
Wracając z trasy, ten samochód spalił około jedenastu litrów, dwunastu. Także uważam, że na siedemset siedem albo siedemset siedemnaście koni, jak to woli, jest to naprawdę całkiem fajny wynik. No i do tego ta skrzynia biegów Z F osiem H P, która jest po prostu świetna. Bije biegi jak zła. Da się wgrywać takie oprogramowania, że normalnie kark urywa przy zmianie biegów, nie? To jest naprawdę... Czym się charakteryzuje wide body? Wide body charakteryzuje się tym, że na wszystkich czterech kołach są opony o szerokości trzysta pięć milimetrów. Czyli mamy tutaj dużo trakcji, jak na samochód amerykański. Niech pan tu wtrąci, że Shelby waży tysiąc sześćset.
No dokładnie tak jest, dlatego tutaj wagowo, zresztą widać, że to auto jest duże, krogowate.
Ale żeby mi się pan wpierdolił w zdanie.
Czego ty tak bardzo nieładnie, młody człowieku, mówisz? Ja mogę dopowiedzieć, a nie wpierdolić.
Hellcat waży prawie dwie tony. Tony dziewięćset pięćdziesiąt. To akurat jest jego wada, ze względu na to, że Shelby waży niecałą tonę siedemset. Mamy tutaj spoilerek taki fajny, wystający o wiele bardziej niż w zwykłym Challengerze.
No ale to jest właśnie pakiet widebody, nie?
To jest właśnie pakiet wide body, dokładnie. Tutaj mamy sobie kamerkę cofania, też kolejny fajny atrybut, który temu samochodowi można dodać. Fajnie wygląda ten tył w ogóle przede wszystkim, jak się tak kucnie zobaczy te wide body. I tu jest oryginalny układ wydechowy.
Tak.
W ogóle. I on i tak mimo wszystko brzmi jak szatan, nie? To w Ameryce te normy głośności są jednak troszkę inne, bardziej jakby, mm, bardziej jakby pobłażliwe dla samochodów i ich producentów.
Zależy od stanu.
No zwykle, zwykle tak, nie?
Zależy od stanu.
Ale
W Kalifornii by to nie przeszło.
to auto jest... Proszę?
W Kalifornii by to nie przeszło.
Nie przeszłoby?
Mm. Tam wszystko cichutkie jest, wyciszone i to mocno.
Zajrzymy sobie do wnętrza. Znajdujemy się we wnętrzu Challengera Hellcata Wide Body, jak widać.
A czym się różni Hellcat widebody od Hellcata nie widebody w środku?
Hellcat Wide Body się różni w środku tym, że siedzimy w Hellcacie Wide Body, a nie, nie Wide Body.
No.
No ale no czym on się różni? No niczym się nie różni, więc kurde w Hellcacie, no.
No w środku się niczym nie różni de facto, tylko nazwą, nie? No, no nieważne. Tak mi wypunktował.
Której też nie ma nigdzie napisanej w środku.
No nie ma, nie ma, no.
No.
Dobra. Deska jest miękka. Tutaj jest obszyte skórą, tutaj taki całkiem w porządku plastik, jak na, wszystko mówię oczywiście jak na Amerykę. Tutaj też dolna plastikowa część w kierownicy, kierownica obszyta skórą. Dotyka mocno. Praktycznie, praktycznie nic się nie dzieje. Mieszek tutaj skóra, tutaj też kawałek skóry. No i co? Dotykowy ekran, Bluetooth, grzane, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, dwustrefowa klimatyzacja automatyczna. No i tutaj te tryby, na przykład S R T, łopatki do zmiany biegów włączone, trakcja Street Sport Track, zawieszenie Street Sport Track, układ kierowniczy Street Sport Track, czyli jak damy sobie wszystko na track, to samochód, oczywiście jak na swoje warunki, będzie dość ostro się prowadził. Tutaj launch control, yy, wspomaga nam to oczywiście wystartowanie z miejsca. Mamy system line lock, czyli blokowanie przednich kół, wciśnięcie gazu do dechy i usmażenie całkowicie tylnych opon.
I to jest, to jest fajne. To...
I to jest bardzo fajne. No i te tryby można sobie zmieniać, albo tryb auto, albo od razu sport, albo od razu track, albo custom, tak jak tutaj to było ustawione. Jest tryb eco, którego tutaj nie używamy w ogóle. I tryb valet, co ciekawe. Tryb valet to jest taki tryb, którego, który włączamy przed posadzeniem w samochodzie albo jakiegoś znajomego, który nie umie jeździć, albo parkingowego, jak sama nazwa wskazuje. Samochód wtedy mocy nie ma praktycznie w ogóle, można rozpędzić go tylko do określonej prędkości, żeby można było po prostu sobie ten samochód w bezpieczny sposób przeparkować. Co my tu jeszcze mamy? Szyberdach, okno dachowe mamy, podsufitka fajna, czarna, no i te wnętrze, te czerwone. Ta skóra też nie jest złej jakości, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Jest miękko, podłokietnik z dużym schowkiem. Tutaj mógłby być, tutaj gdzie są te trzy wejścia, wolne miejsca w kierownicy, mógł być adaptacyjny tempomat, ale ja osobiście jeszcze się w tym Hellcacie nie spotkałem. Od radia, od tempomatu, przełączniki. Myślę, że wszystko, co wystarczy do tego, żeby normalnie tym samochodem na co dzień podróżować. W Hellcacie są również dostępne, ciekawostka, dwa kolory kluczyków. Jest czerwony, ten jaki tutaj trzymam w ręce, i czarny. Czerwony kluczyk pozwala odblokować pełną moc tego samochodu, czyli siedemset siedemnaście albo siedemset siedem koni. I czarny kluczyk, który oferuje koni pięćset. Generalnie jeśli chodzi o różnicę w jeździe, to jest odczuwana dopiero w górnym zakresie obrotów, bo od dołu i na czerwonym, i na czarnym kluczyku ten samochód ciągnie praktycznie ta, tak samo. Kompresor słychać jak świszczy i daje fajne wrażenia akustyczne. No i teraz przechodząc płynnie do G T pięćset. No mamy tu klasyczną linię Muscle Cara. Już dużo żeśmy się wypowiadali na ten temat, na temat tego samochodu, bo już jest na kanale odcinek. Hellcat ma pięć metrów długości, Shelby nie ma. Shelby ma około cztery osiem. No i też ma tutaj tak fajną, tą klasyczną, takie bicepsiki tutaj takie z tyłu. Jeszcze na tym rozwodzę, kurwa, się nad babą opowiadał jakąś. Wytniemy to w ciul.
Albo i nie. Zaczynamy mówić o Mustangu, więc ja teraz będę przy koledze bardzo blisko, żeby się nie wypowiedział za, za, za brutalnie.
Dobrze. Okej. Dobra. Hellcat ma wielowahaczowe zawieszenie na wszystkich czterech kołach.
No i to czekałem, ale to, to jest też jej odpowiedź. To jest, wiesz, to jest samochód czternastego roku, jakby nie było. Ostatni, ostatnia produkcja G T pięćset, gdzie w ogóle G T pięćset miało być zaprzestane, bo tak Shelby ponoć zdecydował.
Mhm.
No ale że właśnie wprowadzili Hellcata, Redeye'a i tych innych troszeczkę tych, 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 <clears throat> zrobili ten samochód, nie? I zostawili go na tej belce.
Dobra, ja rozumiem czternasty rok, ale jakie samochody w czternastym roku wychodzą na sztywnym moście z tyłu?
E, dużo było chyba.
No dużo terenówek.
<laughs> To się zgadza, ale prowadzi się. Nie jest to samochód pewnie na tor.
Tak?
One były zawsze tworzone do czego?
No do palenia opon.
I wyścigów na jedną czwartą, tak?
No i wyścigów na jedną czwartą de facto, no.
No i właśnie, no i tu już masz tą odpowiedź, dlaczego to zostawili, nie? Shelby jest taki bardziej sprawny, a on jest taki mocno ociężały, jakby nie był. I samo nawet swoje cyfry pokazują, tak? Moc potężna, a ten ma do setki w czternastym roku trzy przecinek siedem, a ten w osiemnastym roku?
No. No trzy przecinek sześć.
No to jest właśnie taka bardzo mała taka różnica.
No ale tutaj skrzynię robi aut.
To i tak się spodziewałem.
Ciekawy jestem, jakie ma y, dane techniczne do setki manualny Hellcat.
Dobra, torba może być sportowa, to nie przeszkadza akurat. Nie wiem, co to za kartka w ogóle jest. A, te buciki, buciki. A, to tak, tak, policja mnie poszukuje, tak. Pozdrawiam naszą kochaną prudnicką policję, a zwłaszcza jednego pana policjanta, który jest bardzo życzliwy dla wszystkich ludzi. Oczywiście z drogówki. Pozdrawiamy. O tak. Buziaczki dla pana. Ale to musi być. A czy silnik w Hellcacie jest podpisywany przez...
Nie.
A właśnie, i tu cię już mam.
No to jest masówka.
No to, to jest masówka, a tutaj jest nie masówka.
Czasami masywka wygrywa, masówka musi wygrać z nie masówką.
No nie do końca, bo tutaj jest człowiek, który go sam osobiście ręcznie składał. A tutaj to będzie wiadomo kto.
Ale to jak się, jak się coś zje? Z dedykacją dla Roberta od Stradale przeprowadzimy test bagażnika. Jest. Jest. Dziękuję.
Na koniec pokażę Wam bagażnik. Żartowałem.
Siedzimy teraz w Shelbiku, w moim autku, w moim ukochanym autku. Wiadomo, że będę same dobre rzeczy o tym samochodzie mówił, pewnie się wielu ludzi nie zgodzi. No wiadomo, to wnętrze wygląda dużo tak mniej okazale, jak tam w Hellcacie czy cokolwiek, bo no, tam jednak jest użytych tych miękkich materiałów dużo więcej. No deska też jest miękka, wiadomo, wszystko tak samo, tutaj nie jest, ale reszta już jest taka mocno plastikowa, czy tapicerki, czy, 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 czy te boczki, czy coś oprócz, oprócz deski, to no widać to na pierwszy rzut oka. No ale jakby nie było, to już jest różnica wiekowa. No ale sama pozycja siedząca, czy cokolwiek dla mnie, dla no, jednak dużego człowieka, Może nie bardzo dużego, ale dużego i, i, i ten siedzi się bardzo dobrze, wygodnie, spójnie, nie przeszkadzająco. Jeździłem tym samochodem czterysta czy pięćset kilometrów, też jest przy spokojnej jeździe, też bardzo fajne spalanie. Przy tych jednak dużych pojemnościach można te wyniki zrobić. Nie trzeba tam podtlenku <laughs> L P G, kurczę, stosować i tym podobne, zresztą przy takich autach to byłoby coś okropnego. No i też ma tych parę takich swoich dodatków, typu launch control, ustawianie tego zawieszenia adaptacyjnego, czy tam sportowe, tak samo układ kierowniczy na sportowo będzie <clears throat> bardziej inaczej pracował, czy coś. Nie używam tych przycisków, bo mówię, na torze jeszcze nigdy nie jeździłem. Mam go już jednak cztery czy pięć lat i się nigdy nie złamię na, na tamto, chociaż tamten samochód też jest bardzo dobrym autem, ale dla mnie też jest skóra bardzo fajnej tej jakości. Też są te boczki, bardzo dużo to daje. Trzyma, nie są to kubły, są to normalne podstawowe fotele, bo mam jeszcze G T pięćset z dwunastego roku, tam są kubły, no troszkę gorzej mi się tam siedzi. Fajnie się trzyma oczywiście w zakręcie, ale jako siedzisko jest, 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 jest troszeczkę tak no, no, no gorzej. Bardzo mi kusi pojechać na tor i zobaczyć, jak to w ogóle jeździ, nie? Manualna skrzynia biegów, właśnie to, co kocham najbardziej w tych samochodach. Manualna skrzynia biegów. Nie wiem dlaczego, no wiadomo, ta automatyczna skrzynia no, zmienia dużo szybciej. Na pewno ja tego szybciej nie będę ogarniał <clears throat> przy zmianie, no ale to europejski automat, który no źle brzmi, kurczę, w amerykańskim samochodzie. A to jest skrzynia, jakby nie było dalej, kurczę, zbudowana przez, kurczę, ten, przez Amerykanów i, i to jest takie typowo amerykańskie, toporne auto. Po mojemu. I dlatego za to go kocham.
Jesteśmy pod maską Challengera Hellcata i pierwsze, co się wrzuca w oczy, to ten gigantyczny, ała, gigantyczny kompresor, który pompuje powietrze wprost do silnika, oraz ten gigantyczny równie filtr powietrza, który tutaj już ma gościa. Pszczółeczkę sobie złapał niestety. No jak mówiliśmy, z kamerą wśród zwierząt, tak? Kot, żmija, pszczoła, mrówka, tudzież inne lisy, koty, jenoty.
Borsuki, kuny, jenoty.
Supercharged Hemi, napis od razu widać, wszystko się rzuca w oczy elegancko.
No generalnie konstrukcja jest dalej stara, nie? Bo to, to te silniki są...
No tak, dalej jest O H V, nie?
Dalej to, to jest konstrukcja jednak stara, no nie,
Dalej jest O H V, dalej jest wałek rozrządu w bloku na popychaczach i dwóch takich wielkich, gigantycznych zaworach na cylinder, czyli zaworów jest szesnaście.
nie jest to bezpośredni.
No i co jeszcze? No, stara technologia, no i przede wszystkim silnik Hemi dalej, czyli hemisferyczna, hemisferyczna, trudne słowo, komora spalania, która jest taka półokrągła. Niby lepiej to, lepiej spala mieszankę, lepiej się spręża, ale to jest dodge'owski patent, którego z-, od zawsze u-, ich uży-, tego używają do dziś.
To jest tylko dodżowski i właśnie no.
No i gi-, gigantyczny kompresor, tak jak już mówiłem.
Ile on ma? dwa cztery?
dwa cztery litra, tak. W Redaju jest dwa siedem litra kompresor, no tu jest dwa cztery litra.
dwa cztery. dwa siedem, nie?
Szczerze przyznam, nie wiem, ile to pompuje dokładnie. No ale krzesa z tego silnika siedemset siedem, siedemset siedemnaście koni.
Które rozpędzają to auto do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy. Przynajmniej w wersji skrzyni automatycznej.
Tutaj nie wiem, jakoś tak, chociaż że jest konstrukcja niby, no nie jest starsza, bo tutaj jest rozwiązanie chyba głowic czy cokolwiek.
To już są normalnie dwa wałki rozrządu w głowicy.
Tu są dwa wałki, już jest tak jakby silnik w ogóle jest aluminiowy.
Tak.
Tu jest żeliwo, właśnie o to chodzi.
Tu jest dalej żeliwny.
Tutaj nawet ta waga, walka z wagą, tu jest już zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, bo silnik jest aluminiowy. Tak, i co żeśmy mówili przedtem, jest podpis.
Jest podpisany.
Jest podpis przez człowieka, który składał ten silnik i który jest odpowiedzialny za ten silnik, który tutaj pracuje, to serducho. A tutaj to taki no-name, nie?
Mhm. No.
<laughs> Tak troszeczkę.
Ale wizualnie, szczerze powiedziawszy, bardziej podoba mi się silnik w Shelby.
No bo
Jakoś te ładnie, te, on jest tutaj większy przez te duże głowice. Yy, ładnie wyglądają te niebieskie pokrywy zaworów, ten kompresor, w ogóle ten filtr powietrza, te napisy, inkrustacje wszędzie, zajebiście to wygląda. W każdym razie mocy pompuje na koła. Ile?
sześćset sześćdziesiąt dwa. I to jest jak
sześćset sześćdziesiąt dwa.
dwa, dwa, tak. A to różnie, bo tam sześćset siedemdziesiąt mówili, ale tak najwięcej to podaje, że sześćset sześćdziesiąt dwa konie.
Tak. I najczęściej. Przede wszystkim jeszcze co tutaj Ford zaleca, to co jest bardzo nieamerykańskie, zalecają lanie oleju pięć W pięćdziesiąt. Czyli można powiedzieć takie gęstwiny. A w Hellcacie jest zero W czterdzieści, czyli z kolei woda.
Jest zerówka chyba, nie? Mm.
Czyli jednak coś w Fordzie europejskiego jest.
Ale Ford ten nigdy nie był europejski. Nigdy. On nigdy nie był nawet w sprzedaży, jeżeli czy nawet, kurczę, ten model do czternastego roku.
No ale dobra, rozumiem.
Nigdy na Europie nie był.
Ale przynajmniej się europejski olej na europejskie standardy leje.
Ale to są tylko porównawcze standardy. To nie jest ten, bo to, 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 to generalnie jest standard amerykański, bo oni tutaj wlali. Tu nie jest nic europejskiego w tym samochodzie. Nic. A tutaj jest za dużo już tych rzeczy. Tego dźwięku za niedługo już nie będzie.
No, niestety tak.
No już nie będzie tego, tego, tego dźwięku, bo
Spieszmy się kochać V osiem. Tak szybko odchodzą.
odchodzą, tak. <laughs>
No, myślę, że zamykamy machy już. Jedziemy na jakąś małą przejażdżkę, nie?
Pierwszy raz siedzę i to nie za kółkiem, tylko w ogóle i za kółkiem jako pasażer.
Mhm.
Pierwszy raz jadę nim. No i to, to, to fajnie jest, że ten dźwięk tego kompresora. W Shelbiku tego nie ma, a jedynie w K R-ze.
Tak, bo w Shelby tego nie ma, nie? No w K R-ze, tak.
W K R-ze sobie pięknie jęczy. I, ale co najciekawsze jest to, że jak żeśmy jeździli, to wizualnie my, że my tego kompresora za bardzo nie słyszeli, a na kamerze go słychać.
Tak?
I to jest właśnie ciekawe.
Mnie tylko w tych Hellcatach denerwuje jedna rzecz, i w ogóle w Challengerach, nie? Jak się opiera głowę o zagłówek, to jest taka mocno przechylona. A ja lubię tak mieć na prosto.
A jedzie moja bestia z tyłu, aż sobie nagram. Ładnie. <laughs> Zgodnie z przepisami.
No i tak jedziemy po tej kostce i dla mnie nie jest wcale źle.
No ale tak samo jedzie Shelby.
Ja miałem właśnie takie trochę inne wrażenie, że Shelby był jednak trochę twardszy.
Jeszcze nie czujesz tego auta, widzę.
Ono jest szerokie. Ja na co dzień jeżdżę węższym autem, nie?
I dlatego Shelby jest zdecydowanie lepszy.
No tak, tak.
Pod tym względem, nie?
Znaczy, jeśli chodzi o manewrowanie wymiary, lepszy.
Mm.
Akurat fajnie, bo jesteśmy między budynkami.
<laughs>
O, elektryka!
Fuj.
Kurwa. <laughs> Włączyłem sobie teraz tryb track. Reakcja na gaz jest ostrzejsza.
To tam uważaj, bo tam sobie lubi policja stać, wiesz?
Lubi, lubi właśnie. Ale kurde, teraz ciężko układ kierowniczy chodzi.
To samo w Shelbiku jest, też sobie możesz zrobić, nie?
No. No dobra, i zmieniam biegi łopatkami oczywiście. Ja, ja, ja tak uwielbiam te skrzynie, to jest najlepsza decyzja Amerykanów, że władowali tą skrzynię biegów do swoich samochodów, nie?
Mm.
To jest...
No ale to nie zrobił...
Oprócz manuali.
A proszę ciebie, to, to nie zrobił Amerykanin, żeby było jasno.
No nie zrobił Amerykanie, dlatego to była zajebista decyzja.
Dokładnie. No, ta kwiata. No, przestań, proszę cię.
To jest skrzynia Z F, nie Fiata.
No tak, ale już...
Ta sama skrzynia jest w B M W, w Jaguarach, w Range'u naszym chociażby. Też jest ta skrzynia.
Co teraz robisz? No daję, daję. Nie no, odpychać się zdecydowanie lepiej się odpycha od, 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 od Shelbika, to...
Dobra, bo czułem, że mi spierdalał.
Mm. No ale masz respekt, odpuszczasz.
No respekt mam jakiś, nie? To jednak są konie. Ale kontroli trakcji jednak ufam, nie? Zajebisty samochód. Jeżeli będziecie chcieli, drodzy widzowie, obejrzeć sobie, jak się sprawuje Shelby podczas jazdy, to kliknijcie sobie w odnośnik u góry, tutaj. Tam zobaczycie cały pełny test Shelby G T pięćset.